Co ja się... Witajcie w nowym odcinku! Nikt mnie nie obejrzy. Z poprzedniego odcinka mam tylko 5 wyświetleń w ciągu 2 dni. Zabijcie mnie. A nie, no Jezu, dlaczego tak mało wyświetleń mam? Ja pierdolę tyle, kurwa, czasu, pół roku. A dalej ledwo 10 potrafię z wyświetleń zrobić na odcinek, no kurwa mać. Dołącz do wydarzenia. Czego nie mogę dołączyć? Aha. Zaloguj się! Dajcie mi chwilę. Przywitajcie się z moim nowym kontem Microsoft. Kurwa, ile ja już ich zrobiłem. Mamy piecolka. No i zajebiście. Nawet da takiego ogniowego ziomka. Dobra, możemy teraz się zabawić. Będzie się działo. Ja pierdolę. Aha. Chciałem dać timelapsa, co nie? Pobieranie, ale widzę, że nie, tak łatwo nie pójdzie. No dawaj, macie time. What the kurwa fuck? Co? Co? Jak? Jak mi 20 megabajtów poda się pół godziny pobierać? A to gówno mi się pobrało w 5 sekund. Co? Dobra, what the fuck? O nie, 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 czekajcie. Dobra, jasność zostawię tak, jak to jest. Gdzie to jest? Dawaj mi 80. Yo, od razu lepiej. No, co ty masz? Jak ci jebnę?
Get you baited!
Nie re... Horror game be like. What the fuck? Yo. Nie no, ja to ściszę, bo będzie takie echo na filmiku. No da, siema czarnuchu. <clears throat> Ja pierdolę, no kurwa, mandarynka mi weszła do gardła. A! Jakie to nieprzyjemne uczucie! Mandaryna chce mnie zajebać! Kurwa! Ale te mandarynki są zabójcze! Faktycznie mówili, co za dużo to jest. Nasze zadanie? Zdobyć pelerynkę. O, siema Francesca! Hej, jak tam leci? A to recepcjonista, to przepraszam.
Cześć! Cieszę się, że udało ci się do nas... Nie do nas dojść, tylko znaleźć nas. Jest bardzo mgliście, no wiesz co, nie domyśliłem się. Jess i Agnes, jebać Agnes, czekają na ciebie za tymi drzwiami. Zamelduj się, a ja dam ci znać, że już jest. Co? Zaloguj się. Twy. O, ciebie to lubię. Ty dajesz fajne aktualizacje.
Welcome to the Mojang office. You'll come at just the right time. The new game drop is causing havoc, and we need your help to fix it.
Ale kurwa gra aktorska, ale gra aktorska, kurwa.
Use the four transport tubes in this lobby to travel to different office departments.
11 na 10.
Each department has its own
Jak chcecie, to sobie poczytajcie, mi się naprawdę nie chce. Ona to nawet dialogów nie dostała. XD. Child labor! Child labor! O kurwa. To McDonald's od nich zabawki bierze. O shit. Są te chińskie dzieci. Wersja pillagerowa. Muszę zadzwonić na policję zaraz. Siema. Kolejka górska to jedna z moich ulubionych części biura, ale nowy drop z gry zaczyna przyjmować górne piętra. Pomóż nam strzelając do wszystkich celów, które zobaczysz podczas jazdy. Rozpocznij jazdę. What the fuck? Czekaj, bo muszę... Dobra, lecimy. Wstaw tam jakąś muzykę zajebistą. Tyle mam ci do powiedzenia. Będziemy rozpierdalać wszystko. Ale gunplay. Co? What the fuck? No, zróbmy. Yo! Ale ja brzydki. Ale ja brzydki jestem. Aż screena tego zrobię. Alchemia! <clears throat> Idziemy robić zabawki. A! Shit! O shit! Aha, dobra, to jestem nieśmiertelny. No i dobra, zróbmy jeszcze trzecią gwiazdkę. Dobra, lecimy! Kamikadze!
Tutaj. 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 No ty śmieciu. No, klikam! Nie interere, bo cię kozia dupa dopadnie. <laughs> Dobra, od dzisiaj to będzie powiedzonko piecolka. Nie interere, bo cię dupa kozia dopadnie. Dobra, perfekt, perfekt. Co to jest na środku? Siema. Ziut. O kurwa, to jest sklep. Kupmy sobie turbo. Ale ja zmarnowałem pieniądze! O kurwa! Yo! Czego ty chcesz?
Welcome to the QA department.
Witaj w dziale kontroli jakości.
To keep Minecraft as
Deweloperzy ciężko pracują, aby Minecraft miał możliwe jak najmniej błędów i jak najmniej nowych rzeczy.
learn about some of most famous.
Porozmawiaj z Agnes i zagraj w minigrę debugowanie lub zdobądź informacje o najbardziej niechlubnych błędach Minecrafta w archiwum. Gdzie? Idziemy grać. Smart. A nie, to nie jest smart, to jest start. What the fuck? Ja mam rozpierdalać to? Co ja chcę odpierdalać? A, mam pewnie A, mam zgniatać robaki! Nie ma! A ty gdzie? Majne! Divine. Dobra, super. Jau, ile pieniędzy! What the fuck? Co on za owce zajebał?
Jaką przepustkę ty niby chcesz? No w co? Aha. Był jakiś błąd. To jest ta twoja przepustka? W której tak się kochasz? Tak? Kurwa, braćmi jesteśmy! Ja wierzyłem w ciebie! Byłeś moim bohaterem! A teraz mnie rejectujesz? Chuj ci w dupę. Widzicie, jaki empatyczny ja jestem? Pieniądze! Co ja powiedziałem? Znaczy pieniądze! Yo. Serio, to była nagroda za całego parkura? Skok na bombę! Dobra, bo zaraz sąsiedzi będą do mnie przychodzić, też gra, weź się ogarnij. Dzień czwarty. Proszę, rozpraw się nosząc kapelusz dewelopera. A to i tak to muszę kupić. Wszystkie poziomy skoczni, nosząc fartuch. Czekajcie, idę kupić czapkę dewelopera. A co ja tam w ogóle mam porobić? Odwiedź wszystkie cztery działy biura. To czekajcie, no idziemy zwiedzać na razie. Tutaj wszystko zwiedziliśmy. O, jak wyjebał go. O kurwa. Dobra, tutaj była czapka dewelopera, co nie? O shit, here we go again. Bracie, wyglądamy podobnie. Nie, czapki, dobra, jeb się. Chodźmy teraz tutaj. Dobra, ja już się nie boję. O shit! Amazon! O kurwa, jest Amazon. Bo dodali takie mechanizmy do Minecrafta w formie redstone'u, to bym kurwa budował, ale nie, nie, nie. Te leniwe kurwy się nie chcą dupy ruszyć i trzeba addony kupować za pieniądze. Jezu, zamknij dupę! Ja pierdzielę, ja zaraz sobie wyciszę grę. Kurwa, Ghost Runner. O nie, Ghost Runnera trzeba zagrać, bo ja mam tą dwójkę. Oj, to będzie tyle wkurwików. O, zdążyłem, myślałem, że już potknę. Hitboxy potrafią być naprawdę zepsute w niektórych grach. Szczególnie w Minecrafcie. Przecież nie, to Portal ma zepsute. Jezu, zamknij dupę, naprawdę. To kurwa tutaj liże kamień. Jeszcze gryzie. Kurwa, coś kamienny jebaną godzinę, że i jeszcze gryzie.
Inżynier! O kurwens! Pokaż tą książkę. Szczerze, pewnie większość z nich zdobędę do końca odcinka. Jak coś tam weszedł? A, bo to jest taki parkour. No, bo chyba musimy przepuszczać zwykłe szkielety, co nie? O kurwa, to chce mnie zajebać. Pierdalaj. To zwykłe TNT zabiłeś. Ej, debilu, przestań bić to, co nie trzeba. To rzuca! O kurwa! Czekaj, bo ten bombą rzuca. Uwaga, bomba! Zostaw, zostaw zwykłego. No ty jesteś zjebem. Zjeben morden. Nie, ty na pewno nie idziesz. Kurwa. O shit. Nie! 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 Bracie, ratuj! O, fajnie, 300 minecoinów. Dobra, mamy niepotrzebnie, nie robiłem tyle parkouru dla jednego minecoina. Ja pierdolę. Co ja kurwa robię? Ja zapierdalam jak pies w McDonaldzie po kurwa minimalną krajową. No weź się kliknij!
Gdzie jest powrót do Mojangu? Dobra, chodźmy do ostatniego. Ale nie! Nie! Kurwa! Ja w ogóle mam te dwa turbo, co nie? Przez ten cały czas. Masz coś ciekawego do powiedzenia, czy jesteś bullshitowem?
The Idea Vault contains the
Jak chcecie, to sobie zatrzymajcie, mi się tego nie chce. Eee, zostaw mnie! Twy. Kurwa.
Welcome to the Cloud Race. Use the boosts and jump pads to reach the finish line at
No nie, czekaj, czekaj, bo ja nie ogarniam, jak to ma niby działać. Kurwa, dlaczego ty nie masz spinaczki jak w Fortnite? Moi bracia mnie powitali z powrotem! What the fuck? To trzeba pofarmić patrz. Bo ogólnie już zrobiłem kolejne zadanie, żeby zwiedzić wszystko. A gdzie jest tablica? To są zadania na tą pelerynkę, którą my chcemy zdobyć. Aury? Dobra, wysrane mam w to. Zadania. Dzień pierwszy, dobra, to mam ukończone. Gdzieś tutaj muszę klikać. No, kliknij się!
Musimy teraz błędy robić. To będzie fartuch, chcę. Dobra, idziemy błędy. To było... Chyba... Nie, nie zielony, to był ten... O, tutaj żółte. A to pulsa? Ha, nie. 300? Co jest? O, spierdalaj! Szybko! Spierdalaj! Zostaw go, śmieciu. Jak dajesz? No nie no! Wracaj. Pytanie, czy oni wrócą? Dobra, jak to już mamy zrobione. Gdzie kupić fartuch, idziemy robić skoki. To było tutaj. No kurfęc. Dobra, co mi jeszcze zostało? To jest zrobione. Wszystkie konfetti, to będzie chyba najtrudniejsze do ogarnięcia. Ej, wiecie co, szczerze? Ja idę się wysrać, bo ja nie wytrzymię zaraz tego. Nie zgadniecie, co mi się odjebało. Wyjebał. What the fuck? Ej, yo! Pierdalaj. Dobra, nie zgadnijcie, co się odjebało. Weszłem tam i nagle mi wyjebało grę. Super! No to speedrun się zajebiście udał. Dobra, ale wracam do koksa. No szybciej, szybciej, szybciej! Sznela. Ale śmieszne. Bo użyłam niemieckiego, jak Hitler. Tylko po ciebie, śmieciu, przyszłem. Nie! Czekaj!
Tam był jeszcze drugi. Dobra. Zaraz kurwica weźmie. Chociaż 1000 monet prawie mam. Tyle plusów. Jak u twojej babci, Lil Zegar. Ja pierdolę, no co jest, kurw? Nie, jesteśmy na serio rozjebie. Ja już piąty raz z tego spadłem, szósty? Tam jest jakaś bariera, czy co tam jest? Nie byłem na tym, no cholera! Dużo to wiedzieć. Pierdolę to, pierdolę to, pierdolę to. Wreszcie! Jak teraz spadnę, to się zesram ze śmiechu. Takiego z płaczem. Ja jestem głupi. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Jestem zjebem. Dosłownie tu tylko jednego nie kliknąłem. Przebieralnia. Capes. <laughs> Yo! Załóż! Teraz będę miał do końca swojego istnienia, to liczymy szybko zarobić na jeszcze klucz i tym kluczem zakończymy ten filmik. Dealer, dealer, kurwa, dealerek. Dawaj mi to. Przepustka. Gdzie ja to niby mogę użyć? Tutaj? Gdzie ja tego klucza używam niby? A czekaj, czekaj, idę do biura deweloperów. Dział QA. Shit.
Chodź tutaj. Siema. Tak! To jest przepustka do biura. Daj jakąś muzyczkę w tle. To już trzeci raz wyżej, proszę, ale daj tą muzyczkę. Albo wiesz co? Szczerze nie. O kurwa, palę się! Ogień się pali, a my nadal stali. O kurwa. Te... Co? Po chuj ja to kupiłem. Nie. No. Przybliżenie. No więc było, wypierdalaj kurwa. Fajnie było, zajebiście było. Naprawdę zajebiście było. Ale nie, no dobra, biorąc się do rzeczy. Fajnie było, fajna mapa, tylko to zadanie dnia drugiego. Pasożyt jebane na mojej duszy. Wypierdalaj. No ziom chce się przywitać ze mną, no. Ogólnie w pelerynkę mamy. O, tutaj jest fajna, taka peleryna. Lady Agnes, możesz być tutaj straszakiem i ładnym dżentelmenem obok. Fajny pomysł, dawno już takie eventy nie grałem, bo mój Microsoft na głównym koncie wybombił, a mi się nie chciało przyłączać na drugie konto. A na tym akurat będę grał, bo wiadomo, YouTube, YouTube. A więc co? Do widzenia! Nie no, do widzenia. Na serio.